Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. Omyj mi duszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy wieś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc i żądzy wnętrza, oddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen.